Cześć, z tej strony Kuba. Ten odcinek dotyczyć będzie bardzo ważnej rzeczy dla każdego, kto chce promować swoje produkty, kto chce promować swoje usługi w internecie. Jego tytuł to Jak zrobić dobrą reklamę. Reklamę domyślnie w takich mediach jak Facebook czy Instagram, które w dzisiejszych czasach umożliwiły nam wyjątkowo szybkie, łatwe, sprawne dotarcie do ludzi na całym świecie. Żeby zacząć w ogóle bawić się w reklamę na Instagramie, najlepiej czy na Facebooku, najlepiej zacznijcie od jakiegoś tutorialu, który pomoże Wam pokonać pierwsze bariery. Wiecie, co to jest menadżer reklam, jak to skonfigurować wszystko, czym jest kampania, czym jest adset, czym jest kreacja, jakie tam są różne ustawienia. Przyjmijmy, że te wszystkie rzeczy wiecie, przyjmijmy, że przeczytaliście sobie na przykład księgę adsów od Franka Gorgiewa. Notabene w zasadzie jest to jeden z najlepszych podręczników do nauki reklamy. Sami się uczymy na tym, jak wprowadzamy nowych pracowników i nie mówię tego tylko dlatego, że Franek jest moim dobrym kolegą. Faktycznie to robimy. Więc domyślam się, że to już wszystko znacie i to wiecie. Domyślam się również, że macie już produkt, który jest sprawdzony, produkt, który ma taką cenę, taką jakość, która jest w stanie w ogóle zostać przez klienta zaakceptowana. Bo jeżeli oczywiście będziecie starali się sprzedać coś niskiej jakości za 5 razy wyższą cenę, to sorry, ale nie. Integralnym elementem dobrej reklamy jest dobry produkt. Integralnym elementem dobrej reklamy jest również dobry sklep. Jeżeli macie sklep, który słabo konwertuje, który jest jakimś tanim silnikiem, który Wam postawił kuzyn programista za flaszkę wódki i Wy myślicie, że Wy będziecie mieli tam z konwersją na poziomie, nie wiem, 0,1%, że Wy będziecie w stanie skutecznie działać w reklamie z tego typu sklepem, z tego typu produktem, to również się mylicie. Weźcie się do roboty, znajdźcie lepszy produkt, jeżeli go nie macie i postawcie sobie również lepszy sklep, jeżeli go nie macie. Jest mnóstwo platform oferujących naprawdę fajne rozwiązania. Zanim przystąpicie do reklamy i zanim zaczniecie wydawać pieniądze na swoje kreacje reklamowe, przeanalizujcie sobie wszystko dokładnie. Wejdźcie w Google Analytics, jeżeli tam jeszcze nie byliście, podepnijcie swój sklep. Sprawdźcie, jaki macie bounce, poprawcie swoje banery. Sprawdźcie, ile macie link klików, z jakich źródeł macie te link kliki. Zobaczcie, jaką macie konwersję, ile macie dojść do checkoutu, ile macie zakupów. Zauważcie, jeszcze nie doszliśmy do konfiguracji reklam, a już wymieniłem całą masę prerekwizytów potrzebnych Wam do tego, żeby dobrze zrobić reklamę. Pamiętajcie o tym, że to nie jest tak, że reklama sama w sobie sprawi, że Wy będziecie dobrze sprzedawać. Reklama sprawi, że klienci trafią na przykład na Wasz sklep, albo że po prostu wykupujecie wyświetlenia, ale to nie oznacza jeszcze, że ci klienci w ogóle będą zainteresowani jakąkolwiek transakcją.
Co więcej, analizujcie konkurencję. Zobaczcie, w jaki sposób oni robią już to, co Wy dopiero planujecie. Nie wierzę, że nie ma konkurencji w Waszej niszy. Zawsze jest jakaś konkurencja i zawsze są sklepy, które sprzedają, jeżeli nie taki sam, to podobny produkt. Sprawdźcie, jak wyglądają ich sklepy, zobaczcie, jak wygląda ich ścieżka zakupowa i zobaczcie, jakie mają reklamy. Facebook umożliwia podejrzenie każdej reklamy, którą puszcza Twój konkurent. Jest jeszcze jedna rzecz bardzo istotna. Jeżeli chcecie przygotować dobrą reklamę, musicie mieć dobrą ofertę. To musi być jakaś dodatkowa promocja, może jakiś kod rabatowy, może jakaś przecena, może darmowa wysyłka. Reklamy są o wiele, o wiele skuteczniejsze, jeżeli, wiecie, wyjdziecie do klientów z komunikatem, że o, tu jest jakaś okazja, mamy dla Ciebie coś specjalnego. Oczywiście, jeżeli macie wyjątkowy, zarąbisty produkt, no to jeżeli Wy ten produkt będziecie sprzedawać jako jedyni, bo na przykład macie markę, bo to są jakieś super sukienki, bo właśnie jakaś gwiazda ubrała Wasze ciuchy, no to oczywiście to jest zupełnie inny temat. Natomiast jeżeli jesteście, powiedzmy, dopiero zaczynacie, albo Wasz sklep jest just ok, to musicie wysilić się troszeczkę bardziej i zanim klienci już stwierdzą, że o, to jest dobra marka, to jest jakościowa rzecz, to będzie musiało minąć trochę czasu, więc do tego czasu musicie ich, nie mówię bombardować, bo z tym trzeba uważać, ale jednak prezentować im oferty, promocje, które będą dla nich atrakcyjne i które oni będą w stanie sobie przyjąć jako faktycznie okazja i dokonać o wiele prędszej, takiej szybszej decyzji zakupowej. Kolejną rzeczą, i to jest coś, co już bezpośrednio dotyczy Waszego produktu, przyjmując, że już go macie, że macie fajny sklep, że wszystko potraficie technicznie zrobić, przeanalizowaliście sobie, to jest kreacja reklamowa. Marta, chodź do nas. Poznajcie Martę.
Cześć.
Marta ma ze sobą kwiatek. Ten kwiatek może być sprzedawany przez każdy sklep z kwiatkami. Przygotowując kreację reklamową, możecie po prostu postawić taki kwiatek na stole, on może sobie stać. Możecie zrobić mu zdjęcie, wrzucić na swoją kreację i ten kwiatek będzie na tej kreacji miał dla Was sprzedawać. Ale zwróćcie uwagę, my żyjemy w 2019 roku. Dysponujecie takim urządzeniem jak smartfon i z pewnością dysponujecie sympatycznymi koleżankami. I teraz wystarczy połączyć te trzy rzeczy. Wasz produkt, sympatyczną koleżankę i telefon. Wystarczy, żeby uśmiechała się, trzymając tę roślinę, wystarczy, że wy zrobicie jej zdjęcie. I to już będzie to już będzie coś o wiele lepszego, aniżeli prosta kreacja. Możecie wziąć, nakręcić film, na którym wasza koleżanka podlewa tę roślinę. Możecie nakręcić film, na którym opowiada coś o tej roślinie. Zajmie wam to naprawdę godzinkę, a będzie to coś o wiele więcej, aniżeli zwykłe suche zdjęcie. Dziękuję Ci serdecznie.
Spójrzcie, dookoła Was jest wiele narzędzi, które tam po prostu są, ale z których nie korzystacie. Te narzędzia bardzo prosto jest wykorzystywać, tylko trzeba się nauczyć z nich korzystać. Kolejne rzeczy, o których chcę powiedzieć, to już bezpośrednia konfiguracja reklamy. Zakładając, że technicznie potraficie już skonfigurować reklamę, musicie jeszcze ją stworzyć. Czyli nie tylko technicznie, ale również musicie podjąć decyzję, do kogo będziecie kierowali swój przekaz. Przed chwilą posłużyłem się dzięki Marcie przykładowi rośliny. Tak się składa, że Rośliny to jest jeden ze sklepów, który akurat niedawno wystartował, Plants and Pots, i odniósł naprawdę duży sukces, bo codziennie realizujemy już po kilkanaście zamówień ludzi, którzy chcą mieć takie fajne komplety roślin z doniczkami w swoich mieszkaniach. Ale my testujemy już od dłuższego czasu konfigurację tych reklam. A te konfiguracje to są wszystkie te decyzje, które musicie podjąć na etapie przygotowywania reklamy. Wiek, płeć, lokalizacja, zainteresowania, umiejscowienie tej reklamy, Facebook, Instagram, media dodatkowe. W zależności od tego, czy jest to zdjęcie, czy jest to wideo, musicie wybrać optymalne środki przekazu, optymalny placement. I to nie jest wszystko, bo Wy nie musicie zrobić tego raz, Wy to musicie zrobić na wiele sposobów. Facebook umożliwia bardzo dużą konfigurację, natomiast to już jest ta praca, której nie wykona nikt za Was. Bo nawet jeżeli Wy zrobicie tych reklam, musicie zrobić trochę więcej, musicie też ustalić sobie ten budżet, to się Wam musi opłacać. Waszym ulubionym słowem stanie się ROAS, czyli Return on Ad Spend, zwrot z wydatku reklamowego. I ten zwrot musi być na takim poziomie, który będzie gwarantował Wam stabilny zarobek. To nie musi być od pierwszego dnia. Musicie mieć budżet, żeby go przepalić, żeby się tego nauczyć, żeby skonfigurować sobie odpowiednie konto, żeby ten piksel się naładował. Ale na pewno się Wam uda, jeżeli będziecie nad tym ciężko pracować. To jest tak, że nawet jeżeli jeden adset Wam się uda, dwa adsety Wam się udają, one będą dla Was zarabiać, będą miały ROAS 4.0, będziecie tacy szczęśliwi, że sprzedajecie rośliny z zyskiem, to nie oznacza, że pewnego pięknego dnia nie obudzicie się i nie stwierdzicie: cholera, mój adset już od 3 dni nie zarabia, co ja mam robić, wszystko stracone. Niestety, ale gra w reklamy polega na tym, że trzeba być cały czas gotowym na ten dzień, kiedy Wasza reklama przestanie działać. I Wy musicie mieć w odwodzie kolejne, kolejne, kolejne kreacje, kolejne opisy, kolejne rośliny, kolejne promocje, kolejne grupy. Natomiast jeżeli uda się Wam raz, to możecie przypuszczać, że uda się Wam też kolejny raz. Cały myk polega na tym, żeby nauczyć się regularności, żeby pracować nad tym.
To jest mniej więcej koniec, ale zauważyliście, że zanim doszliśmy do tego momentu konfiguracji reklam, musieliśmy przejść przez szereg czynników. Ludzie zapominają o tym, że jako konsumenci, którzy widzimy ich reklamy, my podejmujemy decyzje zakupowe nie tylko na bazie tego, że widzimy jakiś produkt, ale on musi właśnie zostać nam odpowiednio podany. Sklep musi budzić zaufanie, ścieżka zakupowa musi być w miarę lekka dla nas. I każdy dobry marketer, który o tym wie, wie, jak ważna jest współpraca z tymi, którzy zajmują się właśnie owymi sklepami po stronie marki, wie, jak doświadczenie zakupowe, jak doświadczenie klienta i przygotowanie całej tej ścieżki zakupowej jest absolutnie kluczowe dla tego, żeby reklama przynosiła dobry rezultat. Im większa jest liczba miejsc, w których pokazujecie swoje produkty, swoje marki, jeżeli macie dobrą strategię social mediową, jeżeli macie dobrą strategię SEO, to reklamy będą działały jeszcze lepiej. Nie wystarczy po prostu puścić reklamy i zapomnieć o niej, żeby nagle Twój sklep sprzedawał nie wiadomo ile i przez cały czas. Nie. To jest ciężka praca, ale warto. Co pokazuje mój przykład, bo my bardzo mocno bazujemy na tej reklamie i wydaje mi się, że odnosimy całkiem niezły sukces, mamy całkiem niezłe rezultaty. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wysłuchaliście mojego filmu z zadowoleniem i Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie suba. Wpadnijcie też na Instagrama, wpadnijcie na bloga. To są miejsca, gdzie dodaję różne rzeczy, różne treści, różne artykuły ciekawe dla wielu osób na tematy różne marketingowe, e-commerce'owe, biznesowe i tak dalej. No i tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!